Cześć, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w czwartym już odcinku podcastu Oribunny. Nawet nie wiem, kiedy minęły te dwa miesiące, ale przyszedł czas na kolejny wrap-up, czyli czytelnicze podsumowanie, tym razem czerwca i lipca. W tych dwóch miesiącach udało mi się przeczytać aż trzynaście książek, czyli tyle samo ile w dwóch poprzednich, ale spokojnie dzisiaj opowiem Ci tylko o dziewięciu z nich. O pozostałych porozmawiamy sobie w cyklu, który no wiem, że obiecywałam już w poprzednim wrap-upie, ale jakoś tak się złożyło, że nie miałam okazji nagrać i napisać wpisu na ten temat, ale mam nadzieję, że już niedługo się to stanie. Tymczasem wrap-up czerwiec i lipiec. Zaczynamy! W ostatnim literackim odcinku podcastu wspominałam Ci, że wróciłam do czytania Harry'ego Pottera, bo nigdy wcześniej nie miałam okazji przeczytać całej serii, więc w końcu się za nią zabrałam. W czerwcu przeczytałam trzecią część, czyli Więźnia Azkabanu. No i nie będę się tutaj rozgadywać, bo o Harrym Potterze opowiedziałam Ci już wszystko w drugiej części, o moim podejściu, o moich doświadczeniach z tymi książkami i nie chcę się powtarzać. Natomiast sama trzecia część, no to nadal czuć, że jest książka raczej dla dzieci, raczej dla młodzieży, ale mam ogromną nadzieję, że to jest ostatnia taka część, że Czara Ognia będzie już bardziej mroczna, bardziej dla starszego czytelnika, no ale ta czwarta część dopiero przede mną, więc to się jeszcze okaże. W każdym razie Więźnia Azkabanu czytało się przyjemnie, nie było jakichś większych zaskoczeń, chociaż jeden motyw był rozwinięty w książce bardziej niż w filmach i to mnie mocno zaskoczyło, mianowicie chodzi tutaj o wątek Lupina. Nie będę nic spoilerować w razie, gdyby jakimś cudem była tutaj osoba, która też nie czytała Harry'ego Pottera, ale to były takie drobne informacje, które gdzieś tam w, w filmach zostały pominięte, a tutaj są wyjaśnione i to zawsze się przyjemnie czyta, ale no nie było zaskoczenia u mnie w związku z główną osią fabularną, bo po prostu tę historię znałam. No ale chciałam dać znać, że moje czytanie Harry'ego Pottera idzie powoli, ale idzie do przodu. Kolejną książką jest książka duńskiej autorki Marii Soderberg i z tytułem tej książki mam problem, bo nie do końca potrafię to wymówić, więc jeśli znasz duński, a ja pokaleczę ten tytuł, to bardzo przepraszam. <laughs> Mianowicie chodzi o książkę Hygge, najprawdopodobniej tak to się czyta z tego, co sprawdzałam. No i co? Jest to książka bardzo ładnie wydana, naprawdę przepięknie, ale niestety jest to książka o niczym. To jest w mojej ocenie takie dorobienie ideologii do bycia z bliskimi, spędzania z nimi czasu, do robienia takich drobnych rzeczy, które sprawiają nam przyjemność. I okej, ja zgadzam się, że to wszystko jest bardzo ważne, z tym, że w tej książce to urosło do rangi jakiejś no, niesamowitej ideologii, którą wręcz się wyznaje i całe swoje życie próbuje się tak układać pod to hygge. <laughs> No, książka jest o tym, by jeść dobre rzeczy, palić świeczki i chodzić na spacery. I no to wszystko pięknie brzmi, ale żeby pisać o tym książkę i nazywać to i robić z tego jakąś taką wielką ideologię, no to już nie do końca mi pasuje. Uważam, że ta książka jest po prostu kompletnie, kompletnie niepotrzebna. Została przeczytana i obejrzana, bo tam jest też bardzo dużo fotografii. W jeden wieczór dosłownie przejrzeć, przekartkować i zapomnieć. Tekstu jest tam bardzo niedużo. Książka ma dość spory format, ale tego tekstu jest na tych wszystkich stronach bardzo, bardzo niewiele. Są tam też właśnie fotografie, tak jak wspomniałam, są różne przepisy. No, jest taka książka o niczym, jakby ktoś chciał napisać, jak cudownie jest spędzać czas z bliskimi i jak cudownie jest robić drobne rzeczy, które nas cieszą. I tak jak mówię, ja naprawdę się z tym zgadzam. Uważam, że to są bardzo, wszystko, to, to wszystko to są bardzo fajne sprawy, ale nie podoba mi się dorabianie do tego ideologii, więc średnio polecam tę książkę. Uważam, że jest po prostu niepotrzebna i totalnie nie warto spędzać nad nią choćby paru godzin. Można iść sobie do księgarni i przejrzeć ją, przekartkować i to tyle naprawdę. Nic więcej niż w ciągu tych paru minut kartkowania tej książki w księgarni po prostu z niej nie wyciągniesz, czytając ją w całości. Kolejną książką jest klasyk. Klasyk literatury dwudziestego wieku, czyli Wielki Gatsby. Mam z tą książką pewien problem, ale może po kolei. O czym w ogóle to jest? Czas akcji, lata dwudzieste dwudziestego wieku, czasy prohibicji, wszystko dzieje się w U S A. Mamy tutaj obraz takiego pokolenia młodych ludzi, którzy się imprezują, którzy się bawią, dla których jakieś takie hedonistyczne przyjemności są najważniejsze. No i mamy tego Gatsby'ego owianego tajemnicą, nie wiadomo kim on jest, czy jest jakimś oszustem, czy jest szpiegiem niemieckim. I mamy tutaj przedstawioną jego relację z Daisy, choć tak naprawdę to nie jest gonienie Gatsby'ego za kobietą, a raczej gonienie za ideą bycia z nią. To jest bardzo ciekawy motyw, który się tutaj pojawia. I ta historia jest głównie o tym, że pieniądze szczęścia nie dają, że następ- nastąpił wśród młodych ludzi taki totalny upadek moralności. Ta pozycja ma dość przygnębiające zakończenie, ale jest do przeczytania w jeden wieczór i ja nie do końca jestem w stanie zrozumieć te wszystkie zachwyty. Mi nie bardzo się spodobała ta książka, uważam, że była troszkę przeciągnięta, miejscami dość nudnawa, A podeszłam do tej książki mając naprawdę wysokie oczekiwania, bo przez te wszystkie lata takich bardzo pozytywnych opinii o Wielkim Gatsbym, no to nagromadziło się w mojej głowie. Słyszałam o niej bardzo dużo, no i stwierdziłam, że w końcu ją przeczytam, bo od czasu do czasu staram się wracać do jakichś klasyków, których jeszcze nie przeczytałam. No i niestety czuję się dość rozczarowana. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, dlaczego tyle osób się tą powieścią zachwyca. Um, więc jeśli jesteś fanką Wielkiego Gatsby'ego, to będzie mi super miło, jeśli do mnie napiszesz. Bardzo chętnie e, podyskutuję na ten temat, bo chciałabym zobaczyć ten drugi punkt widzenia. Chciałabym się dowiedzieć, dlaczego Wielki Gatsby wzbudza aż tyle pozytywnych emocji. Dlaczego tak bardzo wielu osobom się podoba. Więc jeśli lubisz tę książkę i chcesz obronić ją tutaj przed moją krytyką, no to zapraszam, zapraszam do dyskusji. Może akurat rozwiejesz mi te wszystkie wątpliwości na temat tej książki i pomożesz mi spojrzeć na nią nieco inaczej, bo jak na razie uważam, że ta książka nie zasługuje na te wszystkie ochy i achy i była dość nudnawa, niestety. Będąc w temacie takich trochę rozczarowujących pozycji, niestety w tym wrap-upie będzie ich y, chyba większość, przechodzimy do Kieszonkowca Fuminori Nakamury. To jest japoński pisarz i to było moje pierwsze zetknięcie z prozą japońską. Niestety dość nieudane. To, co, ta, to, co tę książkę wyróżnia, to minimalizm, taki bardzo surowy język, bardzo dosadne opisy, nie skupiające się na psychologii postaci, na opisach przestrzeni. Wszystko to jest bardzo minimalistyczne i bardzo surowe. I gdybym miała tak w jednym zdaniu streścić, o czym jest e, Kieszonkowiec, to jest to historia o przeszłości, o takiej mrocznej przeszłości, która w końcu dopada bohatera w najmniej spodziewanym momencie. To jest też his- historia takiej brudnej przeszłości. Jest to też powieść bardzo, bardzo treściwa. Tam akcja idzie wartko i pojedyncze wydarzenia są naprawdę interesujące i czasami czytałam ją z takim sporym zainteresowaniem, jednak niestety ogólny wydźwięk jest bardzo mocno przeciętny. Nie jest to dla mnie pozycja angażująca i moim zdaniem wpisuje się akurat w połowę skali. pięć na dziesięć to jest taka ocena w punkt. Nic mnie tutaj nie zachwyciło. To nie jest też fatalna powieść i jestem pewna, że są czytelnicy, dla których to będzie naprawdę bardzo dobra lektura. Ja niestety Nie jestem w tym gronie, ale też nie będę jakoś bardzo mocno krytykować. Moim zdaniem jest to pozycja, którą można przeczytać, dość szybko zapomnieć, od tak, nie ma wielkich zachwytów, nie ma też jakiejś ogromnej krytyki. Tak, bardzo neutralna jest dla mnie e, ta książka. Ale dobrze, skończmy narzekania i przejdźmy w końcu do perełki nie tylko tego wrap-upa, nie tylko tych ostatnich dwóch miesięcy, ale być może całego roku, albo nawet śmiem zaryzykować, że całego mojego czytelnicze, czytelniczego życia. Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai. O matko, co to jest za powieść? Poruszająca, bardzo smutna, bardzo przerażająca, ale jednocześnie pełna wspaniałego humoru. Niesamowita jest ta powieść. Bardzo Ci ją polecam już teraz, zanim w ogóle jeszcze zacznę Ci cokolwiek o niej mówić. Naprawdę słyszałam mnóstwo pozytywnych opinii i całkowicie je rozumiem. Ta powieść jest niezwykła. Ale okej, o czym w ogóle ona jest? Mamy tutaj dwie linie czasowe. Pierwsza z nich to są lata osiemdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych, Stany Zjednoczone, Chicago i epidemia AIDS. Głównym bohaterem jest młody chłopak, gej, który w związku z tą całą epidemią po kolei traci wszystkich swoich najbliższych, wszystkich kolegów, przyjaciół. AIDS zbiera ogromne żniwo i to jest powieść właśnie o tym, o tym jak ten młody chłopak zmaga się z takim doświadczeniem. Druga linia czasowa to z kolei czasy współczesne, chyba dwa tysiące piętnasty rok i mamy tutaj historię Fiony, która jedzie do Paryża, by odszukać swoją córkę. I ta linia fabularna mówi o takim życiu z traumą sprzed lat. I o tym, jak ta trauma ma wpływ, jak ogromny ma wpływ na każdą kolejną relację, jaką próbujemy zbudować. Wierzyliśmy jak nikt, to jest powieść fenomenalna. Naprawdę ona uderza w takie struny, że ja nawet nie przypuszczałam, że <laughs> znajdę kiedyś taką książkę. Ta pozycja zostanie ze mną na bardzo, bardzo długo. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Ja mogę ją tu wychwalać pod niebiosa, ale to, co mi się podoba w niej najbardziej, to to, że ona porusza bardzo poważne problemy, bardzo poważne tematy, ale jednocześnie nie jest napompowana. Humor, który tam jest, yy, jest po prostu świetny. Bardzo zabawna jest ta pozycja i te wszystkie żarty, które się tam pojawiają, skutecznie tak rozbijają ten balonik powagi, który gdzieś tam buduje się wokół tych wszystkich bohaterów. Niesamowita. Po prostu musisz, musisz ją przeczytać. Dla mnie to będzie jedna z najlepszych książek tego roku, na pewno.
Lecimy dalej, tym razem pozycja, która także jest szalenie zabawna, ale w zupełnie inny sposób. Chodzi o Statystycznie rzecz biorąc Janiny Bąk i ja kocham, kocham humor Janiny. Ta kobieta potrafi rozbawić mnie do łez, dlatego bez zastanowienia sięgnęłam po tę książkę. Um, no i jest to książka o statystyce, a ja ze statystyką nie mam za wiele wspólnego, kompletnie mnie to nie interesuje, ale stwierdziłam, że cała książka z żartami Janiny, no to ja nie mogę tego przegapić. Spodziewałam się po tej pozycji czegoś innego, bo myślałam, że to będzie taka, taki zbiór y, ciekawostek o statystyce, a okazało się, że to w sumie jest taki mini podręcznik statystyki. Oczywiście z bardzo y, no, z cudownymi żartami Janiny, z ciekawymi ilustracjami. Jakby cała Janina, jeśli kojarzysz ją, to na pewno wiesz, o czym mówię. Ale jeśli nie interesuje Cię statystyka i nie znasz Janiny, no to w ogóle nie polecam sięgać po tę książkę, bo yy, mam wrażenie, że ta lektura spodoba się dwóm osobom. Albo takiej, która lubi Janinę, albo takiej, która lubi statystykę. Jeśli to się łączy, no to już w ogóle przepis na idealną książkę jest załatwiony. Ale jeśli ani nie znasz Janiny, ani statystyka Cię nie interesuje, no to raczej nie sięgałabym po tę pozycję. Ja ją przeczytałam dość szybko, chociaż nadmiar informacji troszkę przytłaczał, bo rzeczywiście jest bardzo zabawna, ale ma dużą wartość merytoryczną, tego jej nie mogę odmówić, że jeśli ktoś chce się dowiedzieć czegoś o statystyce, no to ta książka jest dobrym wyborem. Ale jeśli ktoś czyta ją tak jak ja ze względu na autorkę, a nie na temat, no to już różnie może być. Ale no tak jak mówiłam, jeśli lubisz statystykę, no to na pewno będziesz zadowolona. W ostatnim podsumowaniu czytelniczym mówiłam Ci o jednym z moich dwóch ulubionych autorów, o Deanie Koontzu. No i teraz zaprezentuję Ci drugą osobę w tym bardzo nielicznym gronie moich ulubionych autorów i autorek, mianowicie Emily Giffin. To jest moja ukochana autorka, a kompletnie się tego nie spodziewałam, bo kiedy pierwszy raz sięgałam po jej powieść, myślałam, że to będzie taki prosty, przyjemny romans, a tymczasem dostałam bardzo dojrzałą powieść poruszającą bardzo, bardzo ważny problem. I później, kiedy czytałam kolejne powieści tej autorki, okazało się, że to jest taka jej cecha charakterystyczna. Emily Giffin ma bardzo, bardzo dobrą prozę kobiecą, pisze bardzo dobrą prozę kobiecą.
W siedem lat później, bo właśnie o tej książce chcę Ci powiedzieć, bo ją przeczytałam w lipcu, znów poruszony jest bardzo ważny problem. Jest to bardzo kobieca i dojrzała powieść z mądrym przesłaniem i co jest dla mnie bardzo ważne i za co bardzo sobie cenię tę autorkę, z takim niejednostronną, z taką niejednostronną oceną sytuacji. Mam wrażenie, że Emily Giffin potrafi wejść w buty wszystkich swoich bohaterek, bez względu na to, jak różne są, i nie ma tutaj takiego jednoznacznego oceniania, a problemy w tych jej książkach są naprawdę poważne i takie... Mm, to są takie problemy, które mogłyby spotkać mnie, mogłyby spotkać ciebie, twoją koleżankę, siostrę i mamę. Naprawdę wszystkie kobiety. Bardzo uniwersalna jest e, ta proza Giffin i bardzo ją polecam. Mm. Zaczęłam swoją przygodę z tą, z tą autorką od Wszystko, czego pragnęliśmy i uważam, że to jest jej najlepsza książka, jaką do tej pory czytałam. Więc jeśli jeszcze nie znasz Emily Giffin, no to może warto zacząć od Wszystko, czego pragnęliśmy, bo siedem lat później, które czytałam w tamtym miesiącu, to nadal jest bardzo fajna, przyjemna powieść, ale nie aż tak jak właśnie Wszystko, czego pragnęliśmy, więc yy, polecam. Dobra książka, to jest w ogóle dobra autorka, tak na wieczór, wzruszająca, zabawna, ale co najważniejsze, nie jest to proza infantylna i ja to sobie bardzo mocno cenię w kobiecej pro- prozie, bo niestety można znaleźć mnóstwo autorek, które tak infantylizują poważne problemy. W lipcu sięgnęłam też po króla polskiego kryminału, czyli Remigiusza Mroza. Czytałam do tej pory trzy jego powieści i tym razem sięgnęłam po Iluzjonistę, czyli drugą część jego cyklu. Pierwsza to był Behawiorysta. Behawiorysta mi się naprawdę podobał, przyjemnie mi się czytało tę książkę, ale Iluzjonista to ostatecznie spore, spore rozczarowanie. Z początku ta historia była bardzo intrygująca, podobała mi się fabuła, myślałam, że będzie z tego coś dobrego, ale w pewnym momencie ta historia stała się tak naiwna i tak nieprawdopodobna, że ja czytając o kolejnych jakichś rozwiązaniach, tak sobie siedziałam i tak, no tak, oczywiście, to musiało się wydarzyć. No, nie było to za przyjemne, a do tego główny bohater, który w Behawioryście miał jakiś konkretny zestaw cech, to był jakiś konkretny bohater. Można było przewidzieć, jak on się zachowuje, on miał jakieś swoje mm, dziwne przyzwyczajenia, dziwne zachowania i one stanowiły o tym, jaki ten bohater jest. Tak w Iluzjoniście to wszystko wyparowało. Ten bohater jest po prostu nijaki. Nie ma żadnych cech, które tak bardzo wyróżniały go w Behawioryście, więc nie mam pojęcia, co się tu wydarzyło. Iluzjonista to nie jest dobry kryminał.
No i ja nie wiem, jakoś nie po drodze mi jest z Remigiuszem Mrozem, e, chociaż po tym behawioryście miałam naprawdę e, no, taką dobrą opinię i liczyłam, że się dogadamy i że od czasu do czasu będę z przyjemnością sięgać po jego pozycję, a tutaj się okazuje, że no, kolejny nie wypał i no nie wiem, kiedy dam mu kolejną szansę, bo ostatnio troszkę mi szkoda czasu na takie naprawdę słabe pozycje, więc Iluzjonisty raczej nie polecam. Nudny, bardzo przewidywalny, nieprawdopodobny i no nie, jestem na nie. Ostatnią książką, o której Ci dzisiaj opowiem, jest Każdego szkoda Julii Oleś. Jeśli nie znasz Julii Oleś, to wystarczy, że powiem, że to jest blogerka, która pisze o związkach. Bardzo lubię jej bloga. Czytałam go kiedyś, kiedy była mocno na tym blogu aktywna, regularnie, bardzo lubiłam jej wpisy, więc stwierdziłam, że kupię tę książkę, bo wydawała się ciekawa, bo temat jest bardzo ważny, bo ta książka jest o przemocowym związku, więc no, musisz przyznać, że temat ważny, trzeba o nim głośno mówić. Mało jest w Polsce książek, takich powieści traktujących tak porządnie o tym temacie. No i muszę przyznać, że jakby fabularnie totalnie mogę sobie wyobrazić związek przemocowy, który właśnie w taki sposób działa. Pojawiają się tam takie schematy i takie zachowania. Tutaj nie mam zastrzeżeń, natomiast mam troszkę zastrzeżeń odnośnie stylu, bo ten język jest bardzo prosty. To się szybko czyta, ale właśnie ze względu na tę prostotę i nie jestem w stu procentach usatysfakcjonowana tym, jak to zostało tutaj zrealizowane. Moim zdaniem to jest taki bardzo blogowy styl i jakby to powinno być zrozumiałe, bo Julia Oleś jest blogerką głównie, ale uważam, że niektóre rzeczy powinny zostać w takim formacie blogowym i nie powinny zostawać przekładane, nie powinny być przekładane na książki, bo tutaj to się średnio sprawdza i temat jest szalenie ważny, ta fabuła naprawdę trzyma się kupy i tak jak mówiłam, jestem w stanie sobie wyobrazić parę, która działa na takich um, zasadach, niestety, ale no ten styl nie przemawia do mnie. Nie podoba mi się to, że to jest tak, um, no tak jakbyście, tak jakbyś sobie weszła na bloga i zaczęła coś czytać. I no nie, no takie coś powinno zostać na blogu w takim stylu. Jeśli mm, blogerki chcą wydawać książki, to w mojej ocenie powinny no nieco, nieco zmienić swój styl, żeby był taki no jednak bardziej książkowy, a nie publicystyczny.
Dobrnęłyśmy do końca, przedstawiłam Ci dziewięć książek, które przeczytałam w dwóch poprzednich miesiącach. Jak słyszałaś, większość z tych książek była tak troszkę albo bardziej rozczarowująca i oprócz Wierzyliśmy jak nikt nie było tutaj większych zachwytów. No niestety czasami bywa i tak. Na szczęście te pozostałe książki, o których dzisiaj Ci nie mówiłam, a które przeczytałam w czerwcu i lipcu, były znacznie ciekawsze, więc tam będzie mnóstwo ochów i achów i zachwytów. Tymczasem na koniec zapraszam Cię jeszcze do swojego sklepu oribunny kropka com. Tam niedawno pojawiło się sporo nowości, sporo nowych wzorów notesów, plakaty, naklejki i taśmy washi, więc bardzo serdecznie Cię zapraszam. A tymczasem żegnam się, życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.